Dobra, dobrze, że nie doszło do tej masakry. Ja. Dobra. Szybko mówię, co się stało. Już mam głos. Miałem wyłączony mikrofon i znowu tego nie zauważyłem. Dobrze, że teraz zauważyłem i włączyłem na szybko. No to chliba zrobiłem. Dobra, a ten występ, no to pod koniec wam pokażę go jeszcze raz. Nieważne, no po prostu ajajaj. Chciałem wyłożyć kilof do końca i tak dalej. Idziemy na wieśniaki i... O, a ten mały to nadal jeszcze jest. Trzech jest. Jeden mały. Nie, czterech, jeden mały. Ja bym to dobudował, bo ostatnio jak przewoziłem tego gościa i to było jak to było? Poczekaj, to było tu tak, dobra. Dobra. Muszę najpierw zniszczyć to. Dobra, panowie, 20 ziemniaków tu, 20 ziemniaków tu.
No, wzięliście, mam nadzieję, że malec nie wziął, ale wygląda na to, że chyba nie wziął. Powinienem w sumie na mostek pójść. I na mostku się przespać. 6 minut odcinka już. A ja pokażę wam występ. No, klawisze trwałe mi wyskoczyły. Właśnie wtedy mi ciągle wyskakiwały klawisze trwałe, że to ciągle te wyskoczenie mi wyskakuje. Takie te ostrzeżenie, żeby włączyć klawisze trwałe. Umca, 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 ta, umca. No, no, klawisze trwałe. Umca, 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 ta, umca, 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 ta, umca, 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 ta, umca, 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 ta. No i znowu to wyskoczyło, no. O, robi bobo, robi bobo, robi bobo. Robi bobo, robi. Robi. Dobra, ja biorę F5. I co? Ej, żebym się nie odrodził tam u nich na dole. Dobra. Ej, bo ja mam tu tylko 3 łóżka. O, jest 4, bo ten mały urósł. A gdzie jest nowy mały? Bo były serduszka, gdzie jest nowy mały? Ja chcę zobaczyć nowego pana, małego Bobasa. Gdzie jest nowy malutki Bobas? Nie ma go? No powiedzcie mi, rzecz, gdzie on się podział. Pan wie, a może pan wie? Nikt nie wie. Aha, no to tak. Tak fajnie minęło, minie zaraz połowa odcinka, tak fajnie. Tak bardzo fajnie, już, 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 no. To za 2 minuty połowa odcinka. Dobra, dam wam jeszcze te ziemniorki, to co tam przygotowałem. Łap, łap, coś tam. O nie, bo ja je wyrzuciłem do siebie. E? Aha, no to fajnie. Dobra, nieważne, ja stąd spadam. Fu.
Ja chyba dokończę ten mur. Zrobię na tyle, ile mam surowców. O. No. Tak sobie myślę. How... Posieję więcej trzcinki. Dobra. Te 4 trzciny zasiane zostały. Ej, to. No nie, no następny koń tam wpadł. Chyba w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym, żeby to ogrodzić i wypuścić te kurcze zwierzęta, bo ja nie wytrzymam. Tu jest już tyle zwierząt, za dużo was jest. Tak, za dużo. Nie może tu tyle być zwierząt. Aha. To ja sobie wezmę do drewniastej. Ja już się gubię. Gdzie ja mam drewniastą? Że co? Aha. Mam tu fajne rzeczy. Zapomniałem chyba. No ja już zapominam, gdzie to mam. O, tutaj. Trochę tych płotków mam i nie za dużo mam też drewna, więc trzeba będzie A nie, pewnie mam gdzieś drewno. Bo ostatnio by... Miałem chyba dużo drewna. Ej, no gdzie jest te całe drewno? Ono już poszło?
No nie gadaj, no. Dobra, nieważne. Ja to ogradzam. Dzień dobry panowie, tu jest dwóch, tu jest dwóch. Gdzie jest piąty, to nie wiadomo, nie? Taturanta mutara haj. O. Co? O, tu jeszcze mam płot dębowy. Dobra, dobra, dobra. Dzień dobry, panie koniu. O, oswojony. A ja mam już konia tam. Tak, tym sposobem oto minęło 14 minut odcinka, a ja chyba pójdę narąbać drzewa. I będę rąbał i rąbał, aż mi się skończy siekiera. Chyba że to za długo zajmie, to nie będę tyle rąbał. I wtedy przerobię to na płotki i ogrodzę i głównie tym dziś się zajmiemy, że będziemy, znaczy nie wiem, czy wyprowadzimy te zwierzęta, bo na to chyba nie będzie czasu. Jak to ogrodzę, wiem chyba co zrobię. Wiem, dobra, zrobię zagrodę dla tych zwierząt dodatkową chyba, co tam były i jak je stamtąd wygonię, to te, co się uda, to właśnie zagonię do tamtej zagrody. Taką jeszcze drugą zagrodę zrobię. Nie będę tylko ogradzał tamtego terenu, ale też zrobię następną tą. Ale to tego drewna dużo idzie, no poszło drewno jak... I siekiera też poszła. Nie, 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 nie.
Pyk, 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 pyk. Już tak. 32, 47. Teraz tak. Okej. No i chyba zrobię siekierę żelazną, bo mam dużo żelaza. Co się stało? Dobra, wezmę te. O, biorę wszystkie drzewo, drewo biorę. Dobra, wracam. Jeszcze tylko to przerobię na deski. No i mam trochę drewna i mam 17 minut odcinka. I dziś tylko ogrodzenie chyba będzie. Ogrodzenie. Ogrodzenie, jak ja mówię? Ogrodzenie. Ogrodzenie się mówi. Dzień dobry. Wiadro z rozdymką. Lilia i czerwony grzyb, krasnorosty. Nie no. Ja kiedyś myślę, że może ten gościu, jedyna przydająca się, znaczy ona się na razie w ogóle nie przyda, ale jedyna kiedykolwiek, która mogłaby się przydać oferta, to chyba ta z wiadro z rozdymką, bo byłoby więcej wiader, a jakby była przy okazji rozdymka, to by można było robić potki, ale my nawet nie mamy tego do... Ej, mamy! Ej, ale nie, bo nie mamy tego płomyka, to jest paliwo. Biorę sobie tak. To. Patyk, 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 patyk. O, patyk.
O, jeszcze. O, jest. Pyk, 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 pyk. Jeszcze mogę robić, dobra. Tam dużo ciemnodębowych płotków. I tak to się trochę będzie mieszać. No ale chodzi o to, żeby to pełniło taką funkcję, jaką to ma pełnić. Żeby tu po prostu zwierzęta nie właziły. I tyle. No. I takim oto sposobem już nie będą tu zwierzęta włazić, będzie trzeba tylko jeszcze ogarnąć dywanik. Żebym ja mógł tu włazić. I będzie trzeba je ogarnąć, żeby je wyjąć wszystkie te zwierzęta. No. Jeszcze zrobię sobie, o, screena na miniaturę. Będzie. Albo nie, na miniaturę co innego, dobra. Papa.